Jak wrażenia po tak wspaniałym zwycięstwie?
Jestem bardzo zaskoczony tym, co się stało. Nie brałem w ogóle tego pod uwagę, że mam szansę wygrać. Jednak się udało, więc coś tam potrafię, coś tam umiem, ale to jest kwestia właśnie dużo praktyki. Może wyglądam na młodego, ale już jakoś za sobą mam praktykę. 6 lat jednak pracuję w serwisie. Przedtem ukierunkowany byłem i w technikum mechanizacji rolnictwa, również cały czas mechaniką. Posiadam też gospodarstwo, też tam mam jakąś też praktykę. No wszystko jakoś tak. Do tego dążę, żeby starać się i być najlepszym. <laughs>
A czy jakoś specjalnie przygotowywało się do tego konkursu, czy z marszu poszedłeś?
A tak ogólnie na spontan. <laughs> Nie ma tutaj się przygotowywać, bo nie wiadomo, co może zaskoczyć. Ogólnie najlepszą nauką jest właśnie praca i praktyka. I tutaj jeżeli w pracy jestem na jakieś tam poddawany jakimś wyzwaniom, staram się je opanować, czy to mniej czy lepiej, zawsze w jak najlepszym skutku. <laughs>
No i też maszyny rolnicze to teraz to już są coraz bardziej skomplikowane, więc pewnie też cały czas jako mechanicy maszyn tutaj rolniczych musicie się dokształcać.
Tak, są prowadzone szkolenia udanego dealera, znaczy udanego dealera, udanego producenta maszyn. Czyli ja akurat pracuję w serwisie New Hollanda i tam są szkolenia prowadzone głównie w okresie przedwiosennym, zimowym, kiedy jest najmniej pracy, dajmy na to w terenie. Wtedy, dajmy na to, nas producent przygotowuje na nowy sezon. <laughs>
Mhm. A co byś życzył kolegom, żeby właśnie równie dobrze wypadali?
Raczej chcę, żeby byli lepsi. <laughs> Ja jestem na razie dobry, wiem, że przyjdą i będą po mnie lepsi. Więc niech się starają <laughs> i naprawdę nie boją się pracy, nie? To jest praca przyjemna. Dla mnie jest to satysfakcja, jeżeli pojadę w teren, naprawię ten sprzęt, rolnik poda mi rękę, powie gratulacje, albo dziękuję bardzo, nie, bo potrzebuję, jest akurat sezon. I tak właśnie nie bójmy się tej pracy.
Super, bardzo, bardzo dziękuję.